Zuza, już niedługo pojedynek ze Sportową Czwórką Radom. Będzie to twój pierwszy mecz z mazowiecką drużyną. Może na początku jak nastawiasz się, czy też podchodzisz właśnie do tego pojedynku?
To do każdego spotkania podchodzę tak samo. Staram się pokazać z jak najlepszej strony i pomóc drużynie.
Dziewięć punktów po trzech meczach. Jesteś zadowolona z postawy drużyny?
No oczywiście, że tak, jestem zadowolona jak najbardziej i mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach pokażemy swoją jakość.
Jesteś zadowolona z postawy drużyny meczu w Kielcach mimo tej nerwowej końcówki?
Mecz w wykonaniu dziewczyn był dobry, pomimo chwili dekoncentracji i straty dwóch bramek doprowadzających do remisu. Najbardziej cieszy mnie to, że dziewczyny zdołały strzelić bramkę decydującą o naszej wygranej. Niestety swojego występu nie mogę zaliczyć do najlepszych, ponieważ popełniłam błąd, który decydował o stracie bramki.
Tak już na koniec poczynania linii defensywnej, jak je ocenisz?
Nie było źle, chociaż przez tą chwilę dekoncentracji nie zgrałyśmy się najlepiej i straciłyśmy dwie bramki.